Orędzie setne, 28 maja 1976 roku. Postępujcie za mną drogą mego Syna. Umiłowani synowie, posłuchajcie głosu waszej mamy, wzywającej was łagodnie do pójścia za nią. Idźcie za mną drogą modlitwy. Tyle moich dzieci już prawie ginie na wieki w tych decydujących chwilach, ponieważ nikt się nie modli ani nie ofiarowuje się za nie. Wy módlcie się za nie. Pomóżcie mi zbawić waszych braci. Oto godzina błędu, któremu udaje się przeniknąć wszędzie i zwieść przede wszystkim wielu moich synów kapłanów. Nie dziwcie się, gdy zobaczycie, że upadają ci, którzy jeszcze wczoraj wydawali się najwierniejsi i najpewniejsi. Zobaczycie, jak upadają nawet ci, którzy uważali się za nauczycieli innych. Nie dziwcie się, jeśli w tej bitwie upadną wszyscy, którzy nie chcieli lub nie umieli używać broni, którą ja sama wam dałam. Tą bronią jest modlitwa prosta, pokorna i moja. Święty Różaniec. Jest to modlitwa prosta i pokorna i dlatego najbardziej skuteczna. Potrafi ona pokonać szatana, zwodzącego was dziś przede wszystkim pychą i zarozumiałością. Jest to modlitwa moja, gdyż odmawia się ją ze mną i za moim pośrednictwem. Zaleca wam ją ciągle Kościół oraz pierwszy z moich najmilszych synów, wikariusz Jezusa. Uczynił to słowami, które wzruszyły moje matczyne serce. Idźcie za mną drogą cierpienia. Doszliście teraz do momentu złożenia waszej ofiary. Jesteście powoływani do coraz większego cierpienia. Dajcie mi cały wasz ból. Dziś jest nim brak zrozumienia, ataki i oszczerstwa wielu waszych braci. Jutro będą nim prześladowania, więzienie i wyroki skazujące, wydawane przez ateistów i nieprzyjaciół Boga, dostrzegających w was przeszkody, które za wszelką cenę trzeba usunąć. Idźcie ze mną i za mną drogą mojego Syna Jezusa, drogą na Kalwarię, drogą krzyżową.
Teraz jak nigdy dotąd powinniście żyć jedynie i w pełni tym, co stanowi powołanie każdego chrześcijanina. Jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Idźcie za mną, synowie najmilsi. Dziś koniecznie musicie iść za mną, waszą matką, jeśli chcecie bez lęku przebyć drogę mego Syna Jezusa.